Witam Cię, Wieś Mas. Co do tego filmu, bardzo Ci dziękuję, bo faktycznie, wiesz, po prostu nie to, że zapomniałem. Ten temat właściwie to jest bardzo dobrze wytłumaczony. Właśnie to prawo morskie. Mm. Nie wiem, jak, jak to wytłumaczyć, bo wiesz, jeżeli patrzymy na to, że człowiek człowiekowi zgotował taki los, to popatrz, o, na czym to wszystko polega. Cały czas na bogaceniu się, tak? Czyli tworzeniu inflacji i tworzeniu tego, co teraz jest, czyli tak zwanej paniki. Wiesz, inflacja należy do Plutona. Panika należy do Marsa. Jest to jakby... <laughs> Znaczy tutaj chodzi o Plutona, jest wyższą oktawą, oktawą Marsa. Śmiesznie to wygląda, dlatego że w opozycji do Marsa jest Wenus. A Wenus jest twórczością, która ta twórczość jest wręcz oszałamiająco złośliwa, bo nie ma nic gorszego jak miłość, tak w tym momencie. A właściwie nie miłość, tylko wynik tej miłości, czyli to małe dziecko. A to małe dziecko już jest z góry ukarane według prawa morskiego. No więc popatrz sobie, jak to jest. Jeżeli teraz popatrzymy sobie na drugą Wenus, która jest w byku, w ciężkiej pracy, to ona maszeruje do przodu i informacja jej i tak i tak trafia do tego punktu, do którego prawo morskie sięga. Jeżeli spojrzymy na to, że cały czas budujemy dla raka, dla raka, który jest specyficznym układem zamknięcia we własnym domu, a właściwie w więzieniu, do którego gromadzisz swoje dobra dla korony. A teraz korona jest przecież oparta o lwa, czyli władzę. Władza jest naprzeciw wodnika, czyli buntu. Jeżeli bunt jest, to masz dalej, masz ryby, które doprowadzą do tego, że i tak, i tak staniesz się z powrotem pierwszym znakiem, czyli baranem. Zobacz, od właściwie od momentu, kiedy Grecja przejęła władzę jakby nad tym, nad tym zodiakiem i ustanowiła barana jako pierwszego, a nie ryby, Bo przecież wszędzie w dawnych kulturach były ryby, czyli myśleć, jak zbudować. No więc zbudowano system, który ten system, <laughs> no nie ma gadania, jest rewelacyjny. I bardzo Ci dziękuję za ten film, bo to, co wiesz, się dzieje, no to tylko zgodnie z ruchem zodiaku można mm, zrobić być albo nie być. Oto jest pytanie. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy, a to odpowiedź, którą macie pod spodem. A, niech się kręci. Jak powiedział kiedyś wielki nasz astrolog, czyli Mikołaj Kopernik. Jak ktoś wątpi, to nie uwierzy. Do zobaczenia. Dziękuję Ci jeszcze raz. Bardzo. Fantastyczny temat. Taki krótki. A można z tego właściwie profesurę zrobić. Cześć.